Czemu ty patrzysz na mnie? Nie patrz na mnie. Dostawaj pechy. Ktoś może go ściągnąć? Przecież wy tam jesteście ustawieni. XD, trafiłem go. Ale bitwę robię. By nie dostać OTV, którego nie ma w tej bitwie. Będzie very Gucci. O ty. Brzasty. Wiem, że ten EBR tu kombinuje. No, EBR to przekombinowałeś już teraz. Like a living god. Widzowie.
Może trochę za szybko. Ale będę próbował pikować stąd. Co to było? Pawian? Jak ty go trafiłeś? Strzel se raz tym ST2. Niech ci będzie. Mamy prawie 12. Pierwsza MK? Chyba. Ruszona.
Ten, Kruszor... Kruszon? Nie, jak się nazywał ten ork z Warcrafta? Ojeju. Gościu STRFM... Nie chcę powiedzieć, że to jego wina, ale gościu stanął idealnie na środku wszystkiego i się rozłożył, nie? Pewnie bym coś powiedział. No ale... No cóż. Się schował tym FV-em. Jadę po Fosza. 155. Przyjąć od niego kilka pestek. -1. King Kruszor? Nie, to był ten. To był chyba ten nieumarły? -2. Czy to nie było z Warcrafta, tylko to było z Hero Warsów? No to musiało to być z Hero Warsów. I mi się porąbały uniwersa. Nie no, było coś takiego jak King Kruszor. Coś takiego. Dobra, strzelił. Można pompowanko rozpocząć. Czemu ja załadowałem HK?
Ludzie są w domu. Okej, no to jest Warcrafta. Proszę was. Jak beznadziejnie tracić HP. Tadam! Papa. Papa. Papa pipa. Papra. Uuu. Jakiś felerny mod. Miki Ghost. Wod do naprawy? Nie. No cygan się zmienił na przestrzeni lat. Ale tak. Początkowo cygan potrafił <laughs> zrobić 4 drunk streamy w 3 dni. Siema kruche. Ale cygan to dobry. Streamer piękny. Od cygana bije charyzma. Czyli jest moją przeciwnością.
Dla mnie Lis nie jest zarabiarką przede wszystkim. Lis jest fajnym czołgiem, jak grasz nim na fullu. Jeśli chcesz zarabiać, to weź sobie Skorpiona, szpatułkę, jakiegoś TDK, który ma penę. Chociaż szpatułka też jest specyficzna, bo jest trudna w grze. Trzeba nią dużo strzelać. Skorpionem można strzelić i się schować. Czy chciałoby się tu coś spotnąć może? Może nie. No sobie jestem na spocie, no ale... Kurczę, no! Szar prawdopodobnie mnie spotuje. Tutaj kolega chciał za golda złapać premkę, no to szpatułka w tym momencie. Może, że 703 może kupić za golda. Nie wiem, czy jest teraz, czy nie ma. Wiecie, hatekiem jednak łatwiej się gra niż szpatułką. Bardziej z hatekiem z taką do przednią płytą fajną. HF w szpatułce robią robotę. W szpatułce dużo rzeczy robi swoją robotę. Powiedziałbym, wszystko jest półtora tiera wyżej niż powinno być. Ale sam styl gry szpatułką nie jest zbyt łatwy. Takim ISU 152K staniesz, zrobisz pestkę, masz 750. Szpatułką staniesz, zrobisz pestkę, masz 250, czy tam 240. I dostaniesz spota, szpatułką będziesz znowu próbował zrobić pestkę, zginiesz. A ISU możesz się wycofać i stać se z tyłu i masz już 750. SHPTK. Czechosłowacki Tedek, który ma haeki, ma hity, ma apeki. Wszystko ponad normę jak na ósmy tier. Jedyne co to nie ma najlepszego opuszczania działa. I druga sprawa, ma wolne pociski. Ale sam jest mobilnym TD-kiem mającym penę 3 tiery wyżej.
Dobra, no 3 tiery wyżej. Trochę chyba przesadziłeś, pawian. Jest po prostu przegięty. A w Plutonie robi rzeź. Jak grasz, nie wiem, dwie szpatułki i light. I zero armoru. Tak jak wiele TD-ków. Premium. Zauważcie. Skorpion, Su, szpatułka, kanon jak panzer ewentualnie. CDA też nie ma za dużo tego armoru. Isu ma trochę armoru w porównaniu z tymi, które wymieniłem. On ma nadbudówkę Isu, która coś dinga. Nie mówię, że dużo, ale coś. Chłopco se wycieczkę zrobił. Tą bezetą. Ale patobitwa. Nie wiem, czy jestem non-stop na spocie i do mnie nie strzelają. Czy ta bezeta naprawdę mnie nie widzi? No, BZ jest dość ślepy. Kolego, ale to było 300 metrów. Wiem, że jakiś tam krzaczek był, ale schowanie się za krzaczkiem wielkości wizjera E6 nie jest najłatwiejszą rzeczą.
Jeśli chodzi o premki na TDki na 8 tierze, to jest to całkowicie zaprzeczenie TDków drzewkowych. Bardzo są różnorodne, tak to nazwę. W porównaniu z TDK-ami drzewkowymi. W sumie medy też. Się dziwić, jak premek jest 3 razy więcej niż drzewkowych czołgów. Próbowałem jakiś dziwny kąt strzelić. Koniec bitwy. Czy 7,5 na tej mapie jest dobrym wynikiem? Nie jest. Ej, paczka. Mała alfa i 2 tiery wyżej. No może, że jesteś w stanie zdetrakować esetkę szpatułką. I ją spompować całą. Ej, zbuk chowany. Znajomy kiedyś ten zostawił jajka w szkolnej Great STB został zmieniony, doszedł CS, doszło bardzo dużo innych czołgów. Gra się inaczej, no. Kolega tu zrekrutował Rowana. Witam. Bo muszę zacząć jeździć regularnie na tego heala, bo jestem w stanie stąd uciec. Przeciwnicy, jak widać, czasem pozwalają zrobić trochę free damage'u. Pawian, nie chcesz strzelać w garnek, chcesz strzelać po dachu. Tak.
Necro, welcome to the jungle. Dziękuję bardzo za subika.
Przystępuję do wsparcia twojej pozycji. Pomocy! Wkraczam ze wsparciem.
Czy goście wszyscy już odjechali stąd? Tak jakby. Ale ja sobie krewetta ładnie gram. Hej Ronin, witam. Ładnie też by było, jakbym dobił tą E3 wreszcie. Zamiast jej nie dobijać. Nie wiedział. Żaden nie wiedział. Kiedyś się uda. CK 65 po dachu nie wezmę, tylko po dachu wezmę. Więc po dachu też mogę go przebić z hita.
Działo za 0. <clears throat> 12 pestek. Uhuhu. No, typie, to była trochę przesada z twojej strony, że ty miałeś czelność tutaj podjechać i sobie dać pestkę. To tylko 337 od arty, która cię nie trafiła. Wszystko jest dobrze, Pawian. Jeszcze mam 20 sekund na robienie damage'u. 10. 29. Ja pierdolę.